30% cła na pingwiny, 40% na misie polarne i 20% na polskich kredytobiorców.
Panie prezydencie, a dlaczego polscy kredytobiorcy są gorsi od pingwinów?
To 40% na polskich kredytobiorców. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie chciałbym przeanalizować, jakie konsekwencje dla polskich kredytobiorców będzie miało wprowadzenie ceł przez Stany Zjednoczone Ameryki. Skupię się zarówno na osobach, które już mają kredyt hipoteczny, ale także na tych, co zamierzają dopiero go wziąć. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Na wstępie odpowiedzmy sobie na pytanie, co powoduje cło. I najprościej mówiąc, między innymi nasze polskie produkty będą obłożone dodatkową opłatą czy też podatkiem w Stanach Zjednoczonych. Zatem będą one droższe dla tamtejszych konsumentów, a skoro droższe, to rzadziej wybierane. A to odbije się na zyskach między innymi polskich firm. Być może teraz ktoś powie, że nie wszyscy eksportują do USA, ale o tym za chwilę. Ponieważ niemniej jednak cła pośrednio dotkną nas wszystkich. No więc, skoro polskie firmy będą mieć niższe zyski, to będą mieć również większe problemy z regulowaniem swoich zobowiązań. A to oznacza również większe problemy w spłacie kredytów bankowych przez te firmy. Ciekawe jest to, że po informacji o nałożonych cłach ceny akcji polskich banków drastycznie wręcz spadły. I w piątek, 3 kwietnia, indeks WIG Banki na polskiej giełdzie zanurkował aż o ponad 10%, co znacznie przewyższało ogólne spadki, jakie oczywiście tego dnia miały miejsce na giełdzie. Aczkolwiek na rynku więcej się dzieje, więc takim spadkom banków z pewnością pomogła również zapowiedź obniżki stóp procentowych przez jednego z kluczowych kandydatów na prezydenta. Dlaczego zatem te cła są tak istotne dla nas wszystkich? Nie od dzisiaj wiadomo, że firmy świadczą sobie usługi wzajemnie i problemy jednej firmy szybko wpływają na problemy wielu innych firm. Zatem jak jakaś część firm zacznie mniej zarabiać, to z automatu zacznie szukać oszczędności, a przez to innym firmom też spadną przychody. Może się też zdarzyć tak, że jakaś część firm kompletnie straci płynność i będzie zalegać z płatnościami innym firmom. Wszystko to sprowadza się do tego, że albo będzie trzeba taniej sprzedawać produkty lub też usługi, Albo ograniczyć wielkość sprzedaży, ewentualnie zmniejszyć koszty. Dwie pierwsze opcje zmniejszają zyski firm, a to przekłada się na redukcję zatrudnienia lub obniżanie zarobków dla pracowników. Zatem banki będą mieć obawy, że nie tylko firmy będą mieć problemy ze spłatą kredytów, ale także przełoży się to na kredyty konsumenckie, w tym właśnie kredyty hipoteczne. Za moment dalsza analiza, ale jeśli interesują Cię tego typu treści, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Można się zatem spodziewać, że banki będą bardziej zachowawczo podchodzić do udzielania m.in. kredytów hipotecznych. Czyli najprościej mówiąc, może być taki kredyt utrudniony. Widać to było doskonale w 2020 roku, kiedy rozpoczęła się pandemia. Taka sytuacja może pociągnąć z kolei wyższe marże, które są składową oprocentowania zmiennego, czyli będą gorsze warunki kredytowe dla nowych kredytobiorców. Jednak wtedy, w 2020 roku, Rada Polityki Pieniężnej na wzór za wieloma innymi bankami centralnymi obniżała stopy procentowe. Pytanie, czy teraz będzie podobnie? Bo jeśli nie, to czekają nas droższe kredyty dla nowych kredytobiorców. A to w porównaniu z ogólną, większą niepewnością na rynku pociągnie rynek nieruchomości w dół, na co zapewne czeka wielu chcących kupić swoje cztery kąty. Natomiast tych z Was, co już kredyt hipoteczny posiadają, nie interesują ruchy cen nieruchomości czy też zmiany marż, ponieważ Wy już nieruchomość macie kupioną, a marżę macie stało przez cały okres kredytowania. Was za to interesują stopy procentowe, stąd pytanie, co z nimi. Przypomnę więc, że spadek stóp procentowych powinien następować wtedy, kiedy spada nam inflacja. Użyłem słowa powinien, ponieważ działania RPP bywają czasami trudne do wyjaśnienia. Stąd może być różnie i choćby wybór prezydenta może na tym zaważyć. Co oczywiste, w zdrowej gospodarce wybór głowy państwa powinien być niezależny od decyzji Rady. Dodatkowo stopy procentowe są obniżane, kiedy mamy drogiego złotego na tle innych walut.
I co ciekawe, złotówka w ostatnich miesiącach, ale również 2-3 latach mocno umocniła się w stosunku do dolara. Wynika to po części ze słabego dolara, ale jak zerkniemy również na kurs euro w stosunku do PLN, to może i w ostatnich dniach euro mocno zyskuje, ale ogólnie mamy trend spadkowy, co jest czynnikiem mocno przemawiającym za obniżką stóp procentowych. Pytanie natomiast, co będzie dalej z tą inflacją, która na koniec marca 2025 roku w Polsce była wciąż wysoka. I skoro przez te cła niektóre firmy będą obniżać ceny, aby móc lepiej konkurować na rynku, to inflacja powinna nam spadać. Z drugiej strony, w dłuższej perspektywie część firm niestety zbankrutuje, więc na rynku zmniejszy się konkurencyjność. A to z kolei jest czynnik, który powoduje wzrost cen, a w dodatku jeszcze część ludzi straci pracę. Moim więc zdaniem kluczowe będą dwa aspekty. Pierwszy jest taki, jak na to wszystko zareaguje Rada Polityki Pieniężnej, a drugim będzie poziom bezrobocia. Co ciekawe, wzrost bezrobocia zmniejsza konsumpcję, a to zmniejsza inflację, a to z kolei daje sygnał do obniżki stóp procentowych, a w konsekwencji te obniżki dają ulgę firmom. Zatem wniosek z tego jest taki, że im gorzej będzie na rynku dla firm, im większe będzie ryzyko wzrostu bezrobocia, tym szansa na spadki stóp procentowych jest większa. A to można wykorzystać, przenosząc w odpowiednim momencie swój kredyt na oprocentowanie okresowo stałe. Można to zrobić oczywiście w obrębie swojego banku lub też przenosząc kredyt do innego banku, w czym my jako firma pomagamy. Stąd koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. Kontynuując analizę, dochodzimy do kolejnego polskiego problemu. Ponieważ Rada Polityki Pieniężnej chce zrobić na złość rządowi, żeby pokazać ich w gorszym świetle i celowo trzymać wyższe stopy procentowe, aby w konsekwencji pokazać wyborcom przy najbliższych wyborach prezydenckich, że obecna władza niewiele zmieniła. Wiem, że to się wydaje chore, ale ten stan rzeczy potwierdza choćby to, że mamy obecnie jedne z najwyższych stóp procentowych w Europie. Nie mam oczywiście kompetencji politycznych, więc nie mogę ocenić, która władza jest lepsza, ale wiem, że obecna polityka zbyt mocno ingeruje w ekonomię. Stąd tak ciężko nam określić, co faktycznie się stanie.
Gdyby rynek był natomiast zupełnie wolny od polityki, to powinny nastąpić początkowo perturbacje po podniesieniu ceł, które z pewnością zaszkodziłyby kredytobiorcom, ponieważ pogorszyłyby stabilność ich zatrudnienia, jednak w dłuższej perspektywie. O ile tylko złotówka nie osłabiłaby się zbyt mocno, to wymusiłoby to obniżki stóp procentowych. Ale czy tak będzie, to czas nam pokaże. Niemniej jednak osobiście uważam, że warto być zabezpieczonym. Po pierwsze, w postaci odpowiedniej poduszki finansowej, o której na tym kanale mówiłem już wiele razy, a po drugie, żeby w odpowiednim momencie dokonać zmiany oprocentowania na okresowo stałe. Napisz proszę na dole w komentarzu, co Ty na ten temat myślisz. Zapraszam Cię również do współpracy, a tutaj znajdziesz film, jak się z nami współpracuje. Oraz dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.